Kulminacją mojego wystąpienia podczas konferencji Wyzwania H R była próba spojrzenia na rolę, jaką komórki H R-owe, jako osoby pracujące w komórkach H R mogą pełnić w organizacji. Zrobimy to na przykładzie koncepcji profesora Urlich'a, który tak naprawdę rolę H R spróbował rozpisać na zwykłej czteropolowej matrycy, mówiąc o tym, że tak naprawdę o naszej roli decyduje to, czy jesteśmy bardziej zorientowani na pewną funkcję strategiczną, czy bardziej na pewną funkcję operacyjną, czy bliżej nam do przepisów i do pieszczania tego, co tak naprawdę już mamy, czy próbujemy popatrzeć troszkę do przodu. Z drugiej strony jest to spojrzenie, czy bliżej nam do pewnego poglądu całościowego na organizację procesów, które w niej zachodzą, czy bliżej do pojedynczego człowieka, z którym chcemy pracować i którego potrzeby chcemy zaspokajać. I szczerze mówiąc, to, czego bym sobie życzył w administracji, to o czym mówiłem, to tak naprawdę więcej roli strategicznej w pracy komórek H R-owych. I właściwie temu poświęciliśmy część konferencji, temu między innymi służy wykład Jima Kirkpatricka, który tutaj mówi o tym, w jaki sposób powinniśmy planować rozwój ludzi, ale też w kontekście rozwoju organizacji w ogóle. Z drugiej strony pada gdzieś tutaj pytanie dotyczące tego, czy tak naprawdę to jest głos za tym, żeby w administracji publicznej powoływać kogoś w rodzaju H R partnera strategicznego. Jeśli miałbym zadać sobie to pytanie, odpowiedź nie byłaby taka prosta. To jest raczej wizja niż, niż działanie, które możemy w prosty sposób w administracji wdrożyć. Na pewno nie jest to proste. Z drugiej strony od samego przekonania samego siebie, próby zrozumienia, tak naprawdę zależy to, czy będziemy w stanie w tą rolę wejść i czy będziemy w stanie tym H R partnerem strategicznym w administracji być. Przykłady na to są. Znam takie urzędy, pracuję z takimi urzędami. Oczywiście, że one popełniają błędy, natomiast najważniejsze, co tak naprawdę należy samemu sobie powiedzieć, to przyznać się do tych błędów, nie stosować zas-, zasłony dymnej, nie mówiąc tego, nie mówić tego, że tak naprawdę wszystko działa, tylko mamy pewne drobne niedociągnięcia, bo to tylko jest <laughs> równoznaczne ze słowem prawie, które znamy wszyscy, wszyscy z reklamy. Jak wiadomo, prawie robi, robi wielką różnicę. Tak naprawdę zastanawiając się, e, jaka mogłaby być rola e, H R partnera strategicznego, kluczowe dla mnie jest kategoria rozróżnienia pomiędzy zrozumieniem a wyjaśnianiem. To tak naprawdę dylemat, który bierze się już tak naprawdę z filozofii, z filozofii Diltheya i tak naprawdę to jest spojrzenie na swoje własne podstawy poznawcze. To jest pytanie o to, czy bliżej nam do nauk przyrodniczych, czy tak naprawdę wierzymy w to, że możemy za pomocą modeli uniwersalnych, uniwersalnych podejść opisać organizację, wyjaśnić wszystko, co w niej zachodzi, przenieść to na grunt innych organizacji, po prostu kopiując to. Czy tak naprawdę rozumiemy, że zarządzanie, a nauki humanistyczne w ogóle kierują się troszkę innymi prawami i tak naprawdę to, co jest dla nas kluczowe, to zrozumienie, uwzględnienie pewnego kontekstu społecznego, społeczno-, społeczno-kulturowego, zrozumienie kontekstu, w którym organizacja funkcjonuje, zaangażowanie w poznanie organizacji nie tylko aparatu intelektualnego, ale także naszych emocji. To jest spojrzenie tak naprawdę z perspektywy humanistycznej, ale też całościowej, kompleksowej, po to, żeby zrozumieć. Nie jest to głos za tym, żeby odrzucać wszystkie modele, które w administracji funkcjonują. One są, część z nich pewnie jest dobra. Natomiast to, na czym by mi zależało, to rozważenie tego, czy tak naprawdę wszystkie te modele Modele czy dobre praktyki, po pierwsze, czy są dobre, a po drugie, czy na pewno są praktykami, czy nie są pewną naszą projekcją dotyczącą tego, jak administracja chciałaby wyglądać, jak pewne wdrożenia powinny wyglądać, jak wyglądają w sprawozdaniach. I o pewną taką uczciwość wewnętrzną, uczciwe spojrzenie na swój, na swój urząd, o to zabiegam i temu poświęciłem swoje wystąpienie. Mając taką rolę w organizacji, będąc przekonanym wewnętrznie, że chcę uczestniczyć w zmianie, którą mój urząd przechodzi, że chcę ją kreować, a nie tylko być jej wykonawcą, my możemy pomóc. Staramy się to robić, działamy z urzędami, jako Orange Hill dostarczamy narzędzia, ale żeby dostarczyć pewne narzędzia, żeby umieć organizację swoją zrozumieć, żeby dotrzeć do niej tak naprawdę i tak naprawdę wprowadzić zmianę, która będzie zmianą prawdziwą, a nie tylko pozorowaną, to tak naprawdę musimy mieć z kim pracować, czyli musimy mieć te osoby, które są zaangażowane w tą zmianę, które są w stanie tą zmianę przeprowadzić, które mają moc do tego, żeby tą zmianę zrobić i które nie kopiują. Jeśli miałbym zakończyć to jakimś krótkim cytatem, takie podejście czysto fizyczne, znaczy podejście związane z naukami fizycznymi, mówiącymi o tym, że możemy w prosty sposób przenosić pewne modele z jednego miejsca do drugiego, jakby bezwiednie kopiując. Doskonałym cytatem jest cytat profesora Greena, który powiedział kiedyś, że jeśli imitacja miała być najwyższą formą doskonałości, nasze muzea byłyby pełne kolorowanek. I z takim podejściem też staram się podejść do administracji. Wprowadzajmy zmiany, nie musimy wprowadzać nowych. Czasami wystarczy spojrzeć na to, co my już mamy. Pytanie, które zadajemy administracji, <laughs> zazwyczaj sprowadza się do pytania, a co już macie? Czy to nie jest tak, że macie dziesiątki procesów, także procesów dotyczących organizowania się, procesów H R-owych, tylko nie zarządzacie nimi, nie próbujecie z nimi wyciągnąć, z nich wyciągnąć to, co możecie. Tak naprawdę to jest poszukiwanie zamiast pewnych uniwersalnych rozwiązań, pewnych rozwiązań kontekstowych. Zadawania pytań czasami o sens. Po co jest mi to potrzebne? Czy dlatego, że sąsiad ma? Czy dlatego, że są punkty strategiczne i musimy to wdrażać? Czy dlatego, że pozwoli mi zmierzyć się z wyzwaniami, które stoją przed moim urzędem, bo one są. Teraz jeśli nam się to uda, no to wierzę, że w takim razie będziemy w stanie tą administrację zmieniać krok po kroku, ale że to będzie zmiana, która też będzie akceptowana wewnątrz. I z tym, prawdę powiedziawszy, życzeniem e, zostawiam Państwa w tej chwili. Dziękuję za, za wysłuchanie i do usłyszenia na kolejnych konferencjach.